Cześć. W cyklu Moje bitwy, tym razem z Armored Warfare, witam Was Norbi i powiem szczerze, korzysta- nie korzystałem do tej pory z możliwości nagrywania powtórek. Przez pewien czas miałem dos- dosyć duży problem z tym, żeby w ogóle je nagrywać, żeby je w ogóle odtwarzać, ze względu na to, że coś tam jakieś problemy z programem <clears throat> i w momencie, kiedy odpalałem sobie powtórkę, program mi się w tym momencie zawieszał. Ale jako że Armored Warfare mam na, zainstalowane na dwóch komputerach, to po prostu przerzuciłem sobie po sieci, było to znacznie szybciej, jeżeli brać i ściągać od nowa grę. Dlatego też i ściągnąłem sobie grę, nadpisałem tamtą, którą miałem i nagle się okazuje, że wszystko działa. Także od czasu do czasu jednak wymagane jest to, żeby jednak przeinstalować grę, jeżeli wam się jakieś takie cuda dzieją. L A V piętnaście, sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jest to trzeciotierowy pojazd premium i powiem szczerze, jest to taka dosyć fajna zabaweczka. Ostatnio ją tak naprawdę odkryłem, ze względu na to, że nie grałem raczej, znaczy stwierdziłem tak, mamy misję, te dodatkowe <clears throat> bonusy wzmacniające nam i zarabianie, i wzmacniające nam wzmacniające nam dodatkowo jeszcze zarobki. No i stwierdziłem, że a odkurzę sobie może jeszcze te niskotierowe zarabiaczki, po to tylko właśnie, żeby spróbować, zobaczyć, jak się nimi gra. No i rozegrałem chyba z, nie wiem, ze trzy cztery bitwy właśnie na nich, <clears throat> na, szczególnie na tym lawie sto pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i tak stwierdziłem, że a nawet fajny, nawet fajny. Oczywiście mamy porównywalny pojazd, nawet może odrobinę lepszy na niskich tierach, jeśli chodzi o pojazdy te, o te deki i nawet się one lepiej sprawują, natomiast no powiedzmy sobie szczerze, ten jest zarabiaczem, więc jeszcze dodatkowo ma bonus do zarabiania, no i to jest całkiem przyzwoite. <clears throat> Wybaczcie. Dwa strzały w tym momencie, trzy strzały nawet oddałem tam do przodu i powiem szczerze, że no tam jakoś nawet nieźle poszło. Tym razem pierwszy strzał od y, chyba T sześćdziesiąt dwa, który oberwałem, nawet go nie zauważyłem, nawet go nie poczułem. W tym momencie drugi raz mnie pokarał, no i trzeba będzie go tam troszeczkę również oddać mu. Dlaczego on ma mnie tutaj za darmola odbijać? Tym bardziej, że jak widzicie, już mi zostało tylko tak naprawdę H P na jeden strzał, no i niestety więcej nie zrobimy, jeżeli nas tutaj jeszcze raz trafią. M sześćdziesiąt, jak widzicie, mapa mm, dosyć ciekawa. Bałem się tak naprawdę tylko i wyłącznie artylerii, ze względu na to, że artyleria tutaj Abbot potrafi się wstrzelić. On nie zadaje dużych obrażeń, ale jeżeli trafi, te sto pięćdziesiąt damage'u zawsze zrobi, no i przez to trzeba będzie uważać na niego.
Podjechałem sobie tutaj standardowo na góreczkę. Ten pojazd ma nawet nie najgorsze opuszczanie lufy, więc też i można sobie właśnie w ten sposób podjechać. Nie są to pojazdy, które mają z opuszczaniem lufy problemy, dlatego też i jak widzicie w ten sposób taki podjazd standardowy, taki naprawdę liczący tylko i wyłącznie na to, żeby jakiś tam inny pojazd świecił, ponieważ jeżeli ja będę świecił, no to raczej będą mnie wtedy, wtedy będę podświetlany, no i będzie pozamiatany. Oczywiście mogę się wspomóc jeszcze granatami, ale dymnymi, tu, granatami dymnymi, ale rzadko z nich korzystam, szczególnie na tych niskich pojazdach, dlatego też niskotirowych pojazdach. Dlatego też tak, no, w ostateczności tylko. Dobra, jest T pięćdziesiąt cztery, no i w tym momencie ja się wycofuję ostro, ze względu na to, że jak mnie trafi, to ubije i już sobie nie będzie zmiłuj. Pierwszy strzał w niego wycelowany, trafiony, drugi strzał w tym momencie załadowałem już hita, ze względu na to, że znaczy załadowałem w sumie na tego Skorpiona, ponieważ on był mięciutki, a że akurat wyjazd na T pięćdziesiąt cztery udał się i powiem szczerze, nawet nieźle mi to wyszło, jeśli chodzi o obrażenia i penetrację, ponieważ te hity nie zawsze penetrują takie pojazdy dosyć twarde, bo T pięćdziesiąt cztery jednak mimo wszystko, pomimo tego, że jest to drugotirowy pojazd, jednak jest pojazdem obdarzonym bardzo dobrym pancerzem, no i niestety trzeba jednak zwracać uwagę na to, żeby z czego się do niego strzela. Jeżeli mamy zbyt słabe, zbyt, zbyt słabą penetrację, no to wówczas nic mu nie za bardzo zwojujemy. No. Dobra, ten weteran T sześćdziesiąt dwa jeszcze w dalszym ciągu tam jest na tym B, B zero. No i tak stwierdziłem, że chyba trzeba będzie się nim zająć, ponieważ no powiem szczerze, że drażnił mnie troszeczkę. Ale no, na, na nasze szczęście, na moje szczęście, Leopard jeden go wykańcza i jest dziewięć do dziewięciu. Ja mam w tym momencie zero fragów i damage całkiem przyzwoity już teraz, ponieważ miałem tam już chyba około do dwu-, pod dwa tysiące, więc to już nawet nie jest źle. Pamiętajcie, to jest to trzeciotierowy pojazd. Bije on tak sobie dosyć delikatnie. Znowu wyjazd T pięćdziesiąt cztery. No i ja się nie mam zamiaru z nim bić. Nawet jeżeli wytrzymam jeden strzał, no to co zresztą? Co zresztą? Po co więcej tutaj się jakoś narażać na to, żeby... Jest Skorpion. Ładny strzał za dwieście sześćdziesiąt. To był chyba też hit, więc no także tutaj w miarę nieźle losuje. Celność tego działa jest fajna. Powiem szczerze, że czasem zdarza się nie celować na full, znaczy nie, nie skupiać na full i naprawdę to działo trafia. Mamy tego rodzaju działka na niektórych pojazdach, że naprawdę dużo potrafią właśnie trafiać w niepełnym skupieniu, no ale to no niestety nie na wszystkich, na pewno na radzieckich pojazdach to nie działa, więc tutaj sobie trzeba jednak wziąć to pod uwagę. Jest Dragon, jest na full H P, no nie na full H P, już ktoś go tam lekko pokarał. Ja w tym momencie załadowałem znowu hita i pierwszy strzał za prawie trzysta. To jak na trzeci tier i to w dodatku strzelając tak no dosyć słabo, to jest w miarę nieźle. Zobaczcie, dostałem od w tym momencie bota i jest Dragon, to będzie chyba jego ostatni wyjazd. Tak jest, sto pięćdziesiąt pięć na zakończenie i został właśnie przeze mnie pierwszy frag zrobiony. No i w tym momencie tak, Abbot. Byłem ciekawy, gdzie jest Abbot. Yy, są dwie możliwości. Albo w okolicach J jeden, J dwa, ewentualnie czasem się zdarza, że są te pojazdy, są artylerie w okolicy J cztery, ale tam rzadko kiedy się ktoś zapuszcza. To raczej na wysokich tierach i jeżeli ktoś jest w plutonie, tak żeby móc sobie wspoma- wspomagać się na zasadzie wymienności, że jeden strzela na jedną stronę, drugi strzela na drugą stronę, ewentualnie skupiamy się na jedną stronę. Dobra, ja w tym momencie ostry wyjazd do przodu, mamy Skorpiona na full H P. No i powiem szczerze, byłem tak zask- byłem ciekawy, czy on jest A F K, ale widziałem, że w pewnym momencie strzela, no i w tym momencie jest ząg. O kurde, myślę sobie, no to zarąbiście, T sześćdziesiąt dwa. No to jest po mnie, ale jak widzę A F K, czyli mam tutaj prezencik dla siebie. W tym momencie mogę wydoić T sześćdziesiąt dwa do zera. Strzelam ze zwykłych pocisków, ponieważ on jest zbyt twardy, dwieście siedemdziesiąt jeden i w tym momencie wyjeżdża Skorpion na full H P. No i mam teraz dylemat, co zrobić? Wyjechać na niego? Znaczy wyjechać na niego to nie ma sensu, ponieważ on mnie tak czy tak załatwi, ale na razie sobie załadowałem hita i będę się zastanawiał, jakby tutaj go jeszcze uszczknąć. Zobaczcie, pierwszy strzał za trzysta dziewięć, ładnie. I ten T sześćdziesiąt dwa jeszcze w dalszym ciągu tam jest jako prezencik dla mnie. Drugi strzał od razu z uszkodzeniami z krytycznymi, bo widać było to podświetlenie na żółto. W tym momencie Abbot mi wykańcza T sześćdziesiąt dwa, trzeci strzał w Skorpiona i Skorpion w tym momencie zrobił największą głupotę tak naprawdę, ponieważ zamiast wyjechać od razu, mając full H P, wyjechać na mnie, wykończyć mnie, no to, no to on sobie dał zbić mi tysiąc H P. Ja nie dostałem ani jednego pocisku. No i w tym momencie przejdźmy sobie do pulpitu. Zobaczcie, tutaj mam screenshoty.
I jak widzicie, tu mam dodatkowo e, snajpera, mam za największą liczbę pojazdów wyświeconych i złotą gwiazdę, którą się otrzymuje za największą liczbę, jeśli chodzi o zdobyty exp, na najlepszy exp w swojej drużynie. Jak widzicie, zarobek brutto czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Oczywiście jest to wszystko połączone z bonusem, który nam teraz A W za, zadało. Także naprawdę zarobek rewelacyjny. Dodatkowo jeszcze szesnaście i pół tysiąca expa. I teraz, jeśli chodzi o obrażenia moje, cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery obrażeń trzecim tierem, nie, na, nie z botami, na zwykłym, na zwykłym tak zwanym randomie. I dodatkowo jeszcze z podświetlenia obrażenia siedemset dziewięćdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt dziewięć i wykrytych osiem pojazdów. No i zobaczycie, zobaczcie, Skorpiona zdoiłem do zera, M sześćdziesiąt za pięćset szesnaście, T sześćdziesiąt dwa za tysiąc pięćdziesiąt cztery, tutaj ładnie go potraktowałem. B M P dostał raz, Skorpion dostał raz, nie, dwa razy. Dragon dwa razy, no i M sześćdziesiąt też dwa razy. Także ładnie mi to wyszło. Jak widzicie, cztery tysiące, tutaj chyba będzie lepiej to pokazane. cztery tysiące osiemset sześćdziesiąt cztery damage'u, drugi e-wojownik dwa tysiące sześćset, T sześćdziesiąt dwa dwa dwieście, także no powiedzmy sobie, że zdeklasowałem ich troszeczkę. Jeśli chodzi o drużynę przeciwną, Weteran sześćdziesiąt dwa dwa dziewięćset, M sześćdziesiąt dwa czterysta, no i tak to mniej więcej wyglądało. Abbot tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa z ich strony, nasz Abbot czterysta czterdzieści, no to nasz się w ogóle nie popisał, tysiąc dwieście na Abbocie to już jest taki w miarę przyzwoity wynik. I jeśli chodzi o już zarobki brutto, to jak widzicie czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa. Net to jest oczywiście brutto, bo są to wszystkie mnożniki i szesnaście tysięcy obrażeń. Jeżeli byście byli zainteresowani, jeżeli byście byli ciekawi, czy ten pojazd jest warty grzechu, jest warty tego, żeby go zakupić, tak, jest warty. Kosztuje niedużo, nie pamiętam dokładnie w tym momencie, musiałbym wejść sobie do gry, a jeszcze raz, w sumie to mogę zrobić. Hmm. Poczekajcie, wyłączę sobie tylko pulpit i możecie zobaczyć, że on jest u Wolfa. No nie, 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 nie sprawdzę wam w tym momencie. Ale jest to naprawdę fajny pojazd, szybko jedzie, maksymalna prędkość osiemdziesiąt osiem na godzinę i całkiem przyzwoite działo, strzelające co niecałe pięć sekund za obrażenia, jakie widzieliście. Także taka to była moja pierwsza bitwa i mam nadzieję, że będę wam częściej pokazywał bitwy zarówno na artylerii, jak też i na innych pojazdach, ponieważ miałem trochę tych powtórek takich nawet ciekawych, ale swego czasu tam odpuściłem sobie właśnie przez te problemy z komputerem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, skomentujcie to i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się.